Na to zwróć uwagę przy wyborze hulajnogi elektrycznej.
Określ, jaki zasięg potrzebujesz, a to, co podaje producent, podziel przez dwa. Zastanów się nad wagą i rozmiarem hulajnogi. Jeśli wchodzisz nią po schodach, jeździsz tramwajem lub przewozisz w bagażniku, musi być stosunkowo lekka i nie za duża. Ma być to sprzęt terenowy, no to niech przynajmniej łatwo się składa. Podziękujesz mi później. Koła im większe, tym bezpieczniejsze i lepiej pokonują nierówności. 10-calowe są optymalne. Najlepiej, jeśli mają opony bezdętkowe, czyli takie jak w aucie. Silnik? Minimum 500 watów, a najlepiej to dwa. Wtedy możesz na jednym spokojnie jeździć po płaskim, a drugi włączać do pokonywania wzniesień. Ale pamiętaj, im więcej mocy, tym szybciej uciekają procenty baterii. Nie zapomnij o amortyzacji i z przodu, i z tyłu. Twoje stawy będą wdzięczne. Hamulce? Najlepiej hydrauliczne, szczególnie jeśli jeździsz szybciej niż 20 na godzinę. Na koniec dodatki. Światła z przodu i z tyłu, kierunkowskazy, uchwyt na telefon, port USB, regulowana kierownica, czy nawet miejsce na lokalizator Bluetooth. To nie są bajery, to rzeczy, które serio mogą Ci się przydać.
A ty jaką hulajnogę wybierasz? Ceny tych w komentarzu.